8 marca około godziny 9 dyżurny stanowiska kierowania Państwowej Straży Pożarnej otrzymał zgłoszenie o pożarze domu przy ulicy Kopernika 56 w Pieszycach. Na miejsce zdarzenia zadysponowano trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa, policję oraz pogotowie ratunkowe. Pogotowie gazowe odłączyło dopływ gazu do domu ze względu na możliwość rozszczelnienia i uszkodzenia instalacji gazowej przez ogień.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia nie stwierdziliśmy na zewnątrz objawów pożaru. Po rozpoznaniu ustaliliśmy, że doszło do pożaru na klatce schodowej na piętrze budynku mieszkalnego. Działania nasze polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, dogaszeniu pożaru, który częściowo wcześniej przed naszym przybyciem został ugaszony przez lokatora. Dalsze działania, monitorowanie sytuacji, udzielenie pierwszej pomocy medycznej osobom, które przebywały w obrębie zadymienia, ewakuowaniu czterech osób z piętra. Te osoby w późniejszym czasie zostały przekazane pogotowiu ratunkowemu. Skończyło się na stratach materialnych. Na miejscu pracowało również pogotowie gazowe, policja, która wszczęła dochodzenie w sprawie przyczyn powstania pożaru. Nadpaleniu uległa szafa znajdująca się na korytarzu, kawałki drewna magazynowane, przechowywane w wiaderku obok i bliżej nieokreślone elementy, które uległy stopieniu, były to elementy plastikowe. Sytuacja, jeżeli chodzi o korzystanie z obiektu, wygląda następująco. Z naszej strony sprawdzenie urządzeniem pomiarowym, które nie wykazało gazów niebezpiecznych, także jak najbardziej nie ma przeciwwskazań do użytkowania budynku. Przybyła na miejsce gazownia, wdrożyła swoje procedury. No niestety instalacja gazowa musiała ulec zamknięciu, czyli nie będzie wykorzystywana przez najbliższy czas do odbioru.
Na miejscu gdzieś w środku było mówione, czy nie?
Na miejscu pracowały cztery zastępy, na miejscu pracowały cztery zastępy, w tym trzy zastępy JRG Dzierżoniów, jeden zastęp OSP Piskorzów.
Jeszcze raz, bo No to dziękujemy, super.